No, była dziewiąta pięćdziesiąt sześć, skoczyła na pięćdziesiąt siedem. No to bardzo wymowne, bo <laughs> pięć i sześć siedem, nie? Albo pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem, no. Pamiętacie ten numer malucha rejestracyjny? Pierwszego samochodu, jaki zacząłem jeździć jako listonosz? Trzy miesiące jeździłem. No właśnie dziesiątego kwietnia, też taka umowna data. Yy, jaka umowna? No, wymowna. Ona się pojawiła w dziwny sposób w naszej historii, w, czekajcie, w czterech chyba miejscach. No, yy, rozpoczęcie mojej pracy na Poczcie Polskiej, dziesiątego kwietnia dziewięćdziesiąt siedem. Miałem czterdzieści cztery lata, nie? To też takie wymowne, magiczne, nie? No potem to zdarzenie tragiczne <laughs> z dziesiątego kwietnia dziesiątego roku, wiemy o co chodzi, nie? dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego z kolei roku, no tu mamy znowu te dziewięćdziesiąt siedem, nie? Takie nawiązanie. Tych, e, trójka tych z Apollo trzynaście przygotowywała, znaczy zostali odizolowani i tam przygotowywali się do startu na Księżyc, nie? Misja na Księżyc. No tak naprawdę to jest idealnie zgodne z tym moim startem pracy na poczcie, jak już mówiłem. dziesiątego kwietnia mam według papierów, nie, start, ale tak naprawdę e, olałem ten dzień. No, znaczy pojechałem na pocztę, stwierdziłem, że listonosza nie ma, tego miał mnie nauczać tam, nie, ten mój poprzednik. No ale że pojechał w rejon, bo ja się za nim tam wygrzebałem, ten maluch tam ledwo jeździł. Pamiętamy jego numer, nie? pięćdziesiąt sześćdziesiąt siedem, nie? A przy kluczyku miał taką tabliczkę pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem, nie? Czyli takie czary mary na maksa, nie? No, jedna piątka zniknęła, nie? Już tłumaczyłem, co to znaczy, nie? Że dwie piątki to jest konflikt, sprzeczka, kłótnia i wojna. Konkurencja, walka i, i bij zabij, nie? A że byk jeden uparty i drugi uparty, żaden się nie chce cofnąć, więc gdyż cofanie jest, jest domeną raka, nie? Byk, byk nigdy się nie cofa, zawsze w period, nie? Nie patrząc na, na żadne tam te przeszkody, zagrożenia, nawet śmierć. On po prostu zapierdala w period. Jak nie przymierzając jakiś debil, no. Przecież czy to jest mądre, nie? Być upartym jak cap i przeć, nie patrząc na żadne konsekwencje, nie? Bo ja muszę, ja muszę, ja muszę, ja nie ustąpię, ja muszę. Ja muszę. No właśnie, tutaj mówiłem ostatnio, że jesteście jak te Janusze, <laughs> nie?
A czym się charakteryzują Janusze? Ano właśnie tym, że ciągle mówią ja muszę, ja muszę, nie? Nie, nie przyjmują do wiadomości, że jest jeszcze takie inne powiedzenie ja mogę. A właśnie. I w tym ja mogę jest cała kwintesencja, bo Janusz mówi y, ja muszę, ja muszę, nie? Ja muszę robić to, muszę tak się ubierać, tak zachowywać, tak wypowiadać, tak mieszkać, no i tak dalej, i tak dalej. Wszystko ten, nie? Że musi, musi, nie? On musi do kościoła chodzić, on musi być tu, on musi chodzić na wybory, on musi chodzić do pracy, on musi mieszkać w domeczku otoczonym murkiem, płotkiem, obsadzonym tymi cholernymi, kurwa, jakimiś popierdolonymi, jak je widzę, to mi się żygać chce świerczkami, znaczy jakimiś tujami, srami, kurwa, mać jakby nie... Jezu, pff, dobra. I tak trawniczek, nie? Dzieci, tak, do szkoły, wszystko. On musi, musi, on, on po prostu jakby, no jest taki uparty jak cap, jak osioł, że, że to jest i on musi, nie? On musi, on musi, nie? I każdy Janusz jest taki sam, zauważcie, nie? Jesteście identyczni, nie? Że on i tak, i całe to powoduje, ta, ta muszowatość, ta muszność powoduje, że świat jest jaki jest, nie? Czyli jest piekłem, nie? No i on jest, uwierzcie mi, zaraz o tym właśnie powiemy, wykażemy wam czarno na białym, że ten świat to piekło. A piekło to co to jest? Cierpienie. No tak jak wam mówiłem, nie? Że dziewięćdziesiąt dziewięć procent waszego życia to cierpienie. Bym dodał jeszcze tam parę tych dziewiątek z tyłu, co najmniej trzy. A tylko ten jeden tam, ile to będzie promil, czy nawet jeszcze mniej, że jest dobrze, nie? A tak jest cierpienie, cierpienie i jeszcze raz cierpienie. No właśnie, no. Czyli piekło, no piekło. No gdzie się cierpi? No w piekle, no przecież wszyscy wiemy, nie? W raju jest fajnie, miło, laba, luzik, nie? A w piekle jest co? Cierpienie, nieustające cierpienie. No wchodzicie do kościółka, to wam tam klechy trują łeb od małego, że do raju będziesz miał fajnie, do piekła będziesz miał przejebane, nie? No właśnie, czyli cierpiał będziesz. A czy ktoś chce cierpieć? No nikt nie chce cierpieć, no właśnie. Nikt nie chce cierpieć. Chociaż Jezus mówi, że macie cierpieć. No i tak to kurwa, widzicie, wygląda ta sytuacja, nie? Takie kurwa, coś tu nie gra, nie? Ale wszystko gra, wszystko jest proste. Kiedy się zrozumie, zrozumie, nie?
A co ja wam chcę właśnie powiedzieć, że cierpicie na własne życzenie, nie? Na własne życzenie. Chociażby właśnie ta januszowatość, że musicie, musicie, mu, mu. Widzicie, tu wyłazi to bydle, które, bo to ono mówi, że musi tak być, musisz tam, musisz, musisz, nie? Czyli to są te, te, te mityczne diabły, nie? Czyli, czyli na ziemi jest piekło, a rządzą nim bydlęta, czyli te belzebuby to właśnie byki. Chodzi o ogólnie taki, taki symboliczne bydle, które musi, jest zawzięte, uparte, przekonane i tak dalej, tradycyjne, konserwatywne, no i tak dalej, i tak, no sami wiecie, o co chodzi. I to jest właśnie piekło i to jest ziemia obecnie, nie? No właśnie, to gdzie jest kurwa ten raj? No właśnie, gdzie jest ten raj? Zebra to przejście, nie? No właśnie. I to jest bardzo wymowne, bo mm, ta zebra symbolizuje właśnie przejście, nie? Bieguny, fight, fight, nie? Aha, no właśnie, bieguny, fight, fight. No właśnie, znowu zacząłem gadać jakieś dziwne rzeczy. Mhm, mhm. Tu mam taki fragment, może coś tu będzie widać, sobie tam przeczytacie. To jest z przepowiedni Indian Hopi, którzy mają takie też tam dziwne, starodawne przekazy i oni mówią: rotacja Ziemi została zmanipulowana przez nie bardzo nam przyjazne gwiezdne istoty. No te takie bardziej z piekła, nie? Bliźniacy będą widoczni na naszym północno-zachodnim niebie. Znaczy, tam wcześniej była mowa, tu widzę, nie mam tego, że przy zakładaniu, ci bliźniacy byli obecni przy zakładaniu świata, budowie świata, nie? Czyli był jakby, no powiedzmy ten stwórca i oni byli takimi pomocnikami, dwóch bliźniaków, nie? I tu dalej. Przybędą, żeby sprawdzić, kto wciąż pamięta pierwotne nauki, lecąc w swoich latających tarczach powłokach. Czyli, no, klasyczne spodki U F O. Haha. Wraz z nimi przybędzie dużo z ich gwiezdnej rodziny w tych dniach ostatnich. A coś tu zaczyna śmierdzić końcem świata, nie? No i jakieś inwazją ufolutków, nie? No właśnie. Właśnie to się wydaje takie, no, <laughs> jakieś tam popierdolone, nie? Ale zaraz zobaczycie, że to ma ręce i nogi i że to nas czeka i to, że jest już tuż, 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 tuż.
Chodzi o to, że gdzie ja kurwa mieszkam, nie? Koszalin, no okolice, blisko. Czyli północny zachód, nie? Polski, Europy. No i co? No i mówiłem wam, jedenastego maja dziewięćdziesiątego czwartego roku pojawiły się tu takie dwa światełka na niebie. Znaczy kule. To były kule wielkości, nie wiem, może nawet połowy księżyca w pełni, nawet jak cały księżyc. No zależy jak patrzeć, bo raz on jest większy, raz mniejszy. No niech będzie połowa, no tak już teraz jak pamiętam. To były takie nie czerwone, tylko takie jakby rozwodniona czerwień, no malinowe powiedzmy, nie? Ale prześwitujące, bo przez nie było widać chmury. To takie, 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 no światło, nie światło, no taki jakby miraż, omam. W każdym razie były wyraźne jak jasna cholera, nie? Znaczy ciekawostka polega na tym, że odwoziłem wtedy teściową mm, i nad Górą Chełmską tam już wcześniej w nocy z piątego, nie wróć, szóstego na siódmego, też tak widzimy sześć, siedem, trzynaście, nie, maja dziewięćdziesiąt cztery. Tam były trzy kule takie pomarańczowe i one tam, obserwowałem to przez dobrą godzinę, siedząc na dachu domu. Tam to takie były, jedna jakby wisiała, dwie tam, druga jakby dolatywała do niej, to rozbłyskiwało, znikało, pojawiało się, no i to tak trwało, mówię, powtarzało się to przez wiele, wiele razy, przez godzinę, nie? Tam dosłownie kilkanaście razy albo kilkadziesiąt może. No już tak człowiek nie pamięta, bo się wgapiałem jak ten przejęty, co to kurwa jest, nie? No i jedenastego maja odwoziłem teściową, która właśnie zmarła, jak już tutaj mówiłem wcześniej, trzydziestego czerwca był jej pogrzeb. Yy, przepraszam, trzydziestego maja, co ja gadam. Dobrze mówię? Czy trzydziestego pierwszego to było? trzydziestego pierwszego chyba. No dobra, nieważne. I to był jedenastego maja, wtedy dziewięćdziesiąt cztery, nie? I tak jadę ją odwożę, nie, do tego Kotłowa, gdzie tam mieszkała, pod numerem siedemnaście, skąd tam wyrwałem żonę, jak wiemy, bliźniaczkę, jedenastego września osiemdziesiąt dwa, biorąc ślub. I widzę, że wisi taka pomarańczowa nad Górą Chełmską. Mówię, o, mówię, są znowu, nie? Babcia mówi, kto? Teściowa znaczy. No mówię, uf, e, to gwiazda jakaś. No bo to tak z daleka, wiecie, wyglądało jak gwiazda, nie? No i jedziemy, jedziemy, dojeżdżamy do tego Kotłowa i gdzieś tam byłem, nie wiem, no sto metrów przed jej domem, czy tam wcześniej. Jeb, kurwa, widzę, wisi naprzeciwko jej domu, nad, nad blokiem, taka właśnie jedna kula, nie? Ja dojeżdżam, wyskakuję i ten, wołam tam domowników, nie wiem, tam wyszły dwie czy trzy osoby, czyli ja tu z teściową stoję, gapimy się.
I nagle buch, pojawia się po, po, po prawej stronie druga kula, taka sama, też malinowa, prześwitująca, tej samej wielkości. Yy, znika, bo to tak się działo wtedy, tam wcześniej, te parę dni. I po chwili pojawia się bliżej tej wiszącej i już leci i ten. Ja mówię, zaraz się połączą i rozbłysną, coś tam krzyczę, nie? Bo tak się działo wtedy tam te, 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 te szósty, siódmy, nie? Ten, ta noc. Tam było w pół do dwunastej, do wpół do pierwszej, tak mniej więcej. Ale tu nie. Chodzi o to, że ta lecąca nie, nie, nie połączyła się z tą wiszącą, ani, no można powiedzieć, nie zderzyła, tylko minęła ją pod spodem i tak z kosą poszła w górę i wszystko zniknęło, nie? No właśnie. I to potem długo dochodziłem, co to miało oznaczać, nie? No właśnie, co to miało oznaczać? Yy, dopiero niedawno tak skojarzyłem, że to może być, że szóstego siódmego maja dziewięćdziesiąt cztery to było symboliczne pokazywanie, że wisząca nieruchomo to jest jakby nasza planeta Ziemia, a ta lecąca, pokazująca się, znikająca i to i buch uderzająca w Ziemię. Czyli jakby uderzający meteor, nie? No. A tu potem jedenastego maja, no też takie wymowne, nie? jedenastego maja, czyli daje pięćdziesiąt pięć, jakby dwie piątki. Ta lecąca nie uderza w tą wiszącą, nie łączy się, czy nie uderza w nią, tylko mija ją bokiem, przechodzi bokiem. Czyli jakby krok w bok, czyli to tak jak lecący byk, nie? I robisz unik, krok w bok i mijasz go, nie? Toreador tak robi, nie? Że byk pędzi jak ten pojeb, a ten krok w bok i byk go mija, nie? Głupek ląduje, że tak powiem, wychodzi na idiotę, nie? No, rozumiecie to? To jest ta symbolika właśnie, no. Czyli, no dlaczego to mi pokazali? No, <clears throat> no cały czas wam kurwa mówię, że jestem, yy, że nie jestem tu na ziemi, tak od, yy, urodziłem się jak jakiś pojeb, jeden z wielu, yy, Janusz, nie? Tylko że jestem naznaczony, wybrany, usytuowany, precyzyjnie wkomponowany, że w tym czasie, w tym dniu, w tej rodzinie, w tym kraju, jako drugi z ośmiu, pięć razy naznaczono liczbą dwadzieścia osiem, co symbolizuje pas planetoid, czyli meteoryty. No widzicie to wszystko, no kurwa, czy ja muszę to powtarzać? No macie to wszystko w filmikach, nie?
No, czyli że jakby ja mogę sprawić, że y, zagrażający nam meteor, czy rój meteorów, czy rój komet, o tym będziemy mówić zaraz, minie nas i nie zniszczy nas, nie? Nie zniszczy planety Ziemi. A, dobre, nie? No i tu w grę wchodzi ten, ten byk, nie? O którym wam tyle mówię, że, że przyczyną nieszczęścia i cierpienia ludzkości jest właśnie dominacja piątki nad siódemką. Te mityczne pięćdziesiąt siedem, nie? Byk dominuje nad siódemką, nie? I to jest przyczyna nieszczęść. To tak jak byk tworzy piekło na ziemi, no. Jest z piekła rodem i tworzy piekło, nie? Powiecie, no ale jakże, no byki są takie fajne, miłe, no, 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 no przecież Duduś, nie, to przecież, o Jezu, no taki fajny facecik, nie, no właśnie. To tak z wierzchu, nie, tak poskrobcie go trochę, <laughs> to zobaczycie, jakie bydle z niego wyjdzie. Istny potwór, nie? Tusk to już w ogóle, to wystarczy spojrzeć na niego, nie, to groza, nogi się uginają, Jezus Maria, co za potwór, nie? No tak to jest, kochanie, tu nie ma co tam udawać, nie? No tu wam Madoffa przypomnę. Niedawno oglądałem jakiś film o... Czekajcie, on... Już nie pamiętam, jak on był urodzony. dwudziestego pierwszego maja chyba. No to taki ostatni dzień tego zodiaku, znaczy byka. Co ten skurwiel wyczyniał, wiecie, no też był tak zawzięty w tym, co robił, że... <laughs> Nie no, to jest na Netflixie, nie pamiętam jego nazwiska, ale... No, kiedyś wam tam też mówiłem o jakimś tam urodzonym chyba szesnastego maja, który też odpierdolił taki numer, że, że udusił żonę, a dzieci też tam pozabijał, wepchnął gdzieś do zbiornika z naftą, z ropą, <clears throat> bo jakąś dupę wyrwał nową i chciał się pozbyć tych, tych przeszkód, <laughs> nie, na drodze tego. No, byk jest pracowity, nie? Jak mówię, jak już rusza w kierunku zła, to robi... A, jeszcze był taki dobry aparat sto lat temu chyba gdzieś tam wybudował specjalny hotel gdzieś tam w Ameryce, gdzie była wystawa światowa i tam zwabiał ludzi i miał porobione jakieś tajne przejścia, rury porozprowadzane i, i, i mordował ludzi i przerabiał ich na jakieś szkielety, jakieś preparaty, które sprzedawał uczelniom. <laughs> Zrobił fabrykę, kurwa, kości, mięsa, organów, znaczy, no... <laughs> Dlatego mówię, no, że e, różni ludzie schodzą na złą drogę, raki też, też się okazuje, ale rzadko, rzadko. Tak właśnie oglądałem ostatnio dużo takich filmów e, dokumentalnych na temat różnych takich dewiacji, jakichś sekt, jakichś zbrodniarzy, malwersantów i tak dalej, polityków. No i powiem wam, że znalazłem tylko jedną spod raka, która, no byłem zszokowany, co ona odpierdoliła, ale ona była z kolei urodzona, czekajcie, dwudziestego pierwszego czerwca, czy nie, wróć. Nie, nie, dwudziestego szóstego czerwca, no, czyli to takie parodniowy rak, nie? No, zamordowała swoje dzieci, bo chciała się też tam spiknąć z, z lwem, się okazało, który tak jej zrył banie, że też tam dzielił ludzi na dobrych, złych, no i jej powiedział, że te jej dzieci są złe, no to trzeba się ich pozbyć, nie? No to wzięła i zgodziła się z nimi i pomordowali je, no, no. Rozumiecie coś z tego? Bo no właśnie. No właśnie, także <laughs> kurwa mać ludzie, no dobra. To już znowu się filmik nam kończy i teraz przejdziemy do konkretos, nie? Powiemy wam, gdzie jest ten cholerny, mityczny, mityczny raj. Mityczny, no mówiłem, Jaś Fasola pnie się do góry, pamiętacie te, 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 te cztery mandale Barbary Sokołowskiej? No właśnie, właśnie, to jest to właśnie, mityczność, mityczność.